Dzisiaj w Tarnowskiej Bazylice Katedralnej Narodzenia Najświętszej Maryi Panny możemy cieszyć się jubileuszowym koncertem z okazji 30. rocznicy powstania Polskiej Federacji Pueri Cantores.
Kongresy Polskiej Federacji Pueri Cantores odbywają się cyklicznie, jak możemy odczytać na plakatach, materiałach reklamujących tą imprezę. Jest to już 11. kongres naszej federacji. No i bardzo wyjątkowy, dlatego że w tym roku obchodzimy 30-lecie działalności, istnienia tej organizacji, która w tej chwili gromadzi prawie 40 chórów z całej Polski i w czasie tych kongresów po prostu świętujemy młodość, wiarę i piękno muzyki.
Ile trwały przygotowania do dzisiejszego koncertu?
No tak naprawdę to zaczęło się wczesną wiosną 2022 roku. Tak naprawdę mieliśmy dzisiaj otwarcie 11. Kongresu Polskiej Federacji Pueri Cantores. Wzięły w tym koncercie udział dwa chóry zrzeszone w federacji oraz chór wychowanków chóru Pueri Cantores Tarnowienses Katedry Tarnowskiej, chóru chłopięcego. No i towarzyszyła im orkiestra symfoniczna Filharmonii imienia Karola Szymanowskiego. W Krakowie w Filharmonii odbyły się dwie próby razem z orkiestrą. Oczywiście zespoły ćwiczyły wcześniej, żeby się przygotować do tego koncertu, a w programie usłyszeliśmy hymny Polskiej Federacji Pueri Cantores pisane na poszczególne kongresy, a także perły muzyki barokowej, muzyki dawnej z oratorium Händela Mesjasz i Te Deum Haydna.
Co jest najtrudniejsze w roli kompozytora?
Myślę, że w moim odczuciu najtrudniejsze jest połączenie muzyki razem z tekstem i to, aby za sprawą moich myśli, za sprawą moich wizji móc przekazać słuchaczowi i odbiorcy mojej muzyki treść, przesłanie, ale i rzeczy, których nie da się opowiedzieć słowami. W moich kompozycjach staram się tworzyć tematy muzyczne, korzystać z zabiegów różnych harmonicznych tak, aby słuchacz nie wprost, ale podświadomie poczuł przesłanie i poczuł pewnego rodzaju ilustracyjność mojej muzyki.
Skąd wziął się pomysł, aby zacząć śpiewać w chórze?
U mnie myślę przyszedł akurat naturalnie, bo śpiewam od dziecka, śpiewałam w licealnych chórach, również takich katolickich, podobnie jak właśnie Psalmodia. No i dalej na uczelni stwierdziłam, że też również trzeba to kontynuować i naturalnie przystąpiłam do Psalmodii, która teraz jest współorganizatorem właśnie 11. Kongresu Pueri Cantores.
Co pani sądzi o utworach na dziś przygotowanych?
No, dzisiejsze utwory są na pewno wymagające. Dzisiejszy koncert akurat jest na orkiestrę i chóry, jest kilka hymnów, właśnie między innymi Veni Creator Spiritus.
W czym dzisiejszy koncert różnił się od poprzednich?
5 lat temu po raz pierwszy został wykonany mój utwór Da Pacem Domine. Był to kongres chórów Pueri Cantores organizowany w Rzeszowie. Dziś po 5 latach zupełnie inaczej patrzę na ten utwór. Dotychczas został on wykonany ponad 200-krotnie przez kilkadziesiąt różnych zespołów na całym świecie. Jest to dla mnie wielka radość. Natomiast po tych 5 latach, przyjeżdżając dzisiaj do Tarnowa, miałem możliwość usłyszenia zupełnie innej wersji, ponieważ każde wykonanie ma swój pierwiastek indywidualności i każde wykonanie to jest mnóstwo wzruszenia dla mnie. Jednym z najprzyjemniejszych uczuć jest to, jak mogę zobaczyć chórzystów i instrumentalistów, którzy wykonując tą muzykę mają radość w oczach albo uśmiech na twarzy. Natomiast i tak bardzo się cieszę z tego powodu, że mogłem dzisiaj usłyszeć w Tarnowie wykonanie tego utworu.
Odczucia po koncercie, no byłem w niebie. Byłem w raju. Przepiękne wykonanie, cudowne miejsce, hymny Federacji Pueri Cantores, poszczególnych kongresów, no i hymn Dominika Lasoty Da Pacem Domine, który zawsze wywołują mnie dreszcze, tak jak zresztą inne utwory. Przepiękna sceneria, przepiękny koncert. Gratuluję, cudowny Tarnów. Niech się dzieje, jeszcze przed nami kilka dni kongresu.
Mam nadzieję, że to niesamowite wydarzenie zostanie w naszej pamięci na długo.